W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Wam dalmierz laserowy H D M pięć marki Nivel System. Na rynku sprzęt oferowany jest w czterech wersjach: H D M pięć, siedem, dziewięć i dwanaście, odpowiednio pięćdziesiąt metrów zasięgu, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia. Sprzęt charakteryzuje się wysoką dokładnością pracy rzędu dwa milimetry. Może być stosowany zarówno wewnątrz budynku, jak i na zewnątrz. Obudowa zabezpieczona jest przeciwko działaniom kurzu i wody, potwierdzona klasą I P pięćdziesiąt cztery. Zarządzanie funkcjami odbywa się za pośrednictwem prostego menu. E, funkcje prezentowane są na podświetlanym wyświetlaczu, natomiast, e, gumowe przyciski odpowiadają za poszczególne, e, funkcje. Sprzęt zasilany jest za pośrednictwem dwóch baterii typu paluszek A A A. Na panelu znajdziemy także libelki, które umożliwiają nam precyzyjne ustawienie, e, dalmierza. Włączenie sprzętu odbywa się za pośrednictwem przycisku Read. Każde przyciśnięcie przycisku spowoduje wyzwolenie pomiaru. Na wyświetlaczu prezentowany jest wynik pomiaru odległości. Po lewej i po prawej stronie przycisku znajdują się przyciski sumy lub różnicy. Każde kolejne przyciśnięcie przycisku plus i Read spowoduje, że na wyświetlaczu będzie prezentowana suma lub różnica pomiaru. Poniżej znajduje się tryb pracy. Możemy dokonywać pomiary odcinków, możemy po-, dokonywać pomiaru powierzchni, czyli dalmierz sugeruje pomierz szerokość pomieszczenia, pomierz wysokość pomieszczenia, wynik w metrach kwadratowych prezentowany jest poniżej. Podobna sytuacja jest w przypadku pracy w trybie objętości. Dłuższe przyciśnięcie tego przycisku wprowadza nas w tryb tyczenia. Funkcja tyczenia szczególnie przydatna wtedy, kiedy będziemy na przykład pracowali i wyznaczali elementy konstrukcyjne. Poniżej znajdują się tryby bazy pomiarowej i mamy możliwość pracy, namierzania, dokonywania pomiarów od czoła, od śruby, jeżeli będziemy pracowali w, ze statywem, od podstawy czy ze stopką, jeżeli będziemy dokonywali pomiar w narożniku. Dłuższe przyciśnięcie tego przycisku spowoduje, że wejdziemy w funkcję opóźnionego pomiaru. Za pomocą przycisku plus albo minus mamy możliwość wyznaczenia opóźnienia wyzwolenia pomiaru i przyciśnięcie przycisku Read spowoduje odliczenie opóźnienia w pomiarze i pomiar zostanie wyzwolony w sposób automatyczny. Następnie poniżej znajduje się przycisk Unit. Oznacza to, że mamy możliwość w pracy z różnymi jednostkami, czy to stopami, czy to calami. Nas będą oczywiście interesowały prace w trybie milimetrowym. Dłuższe przyciśnięcie tego przycisku spowoduje, że zostaje wyłączony sygnalizator dźwiękowy.
Ponowne dłuższe przytrzymanie spowoduje, że ten sygnalizator zostanie włączony. Po prawej stronie znajdują się przyciski, kolejne przyciski funkcyjne. I tak, funkcja Pitagorasa, która pozwala nam mierzyć tak zwane pomiary pośrednie. Poniżej będziemy mieli możliwość zapisu pomiaru. I teraz tak, dokonując jakiegokolwiek pomiaru w dalmierzu i przytrzymując dłużej ten przycisk, dalmierz zapisuje pomiar i kolejne pomiary podobnie będą zapisywane w dalmierzu. Takich pamięci mamy sto. Krótkie przytrzymanie tego przycisku i użycie przycisku plus albo minus spowoduje, że mamy możliwość podglądu zapisanych pomiarów. Poniżej znajduje się przycisk Off Clear. Oznacza to, że mamy możliwość opuszczenia funkcji, czy dłuższe przytrzymanie przycisku spowoduje wyłączenie dalmierza. Warto tutaj też wspomnieć, że dalmierz ma możliwość pracy w tak zwanym trybie ciągłym, czyli dłuższe przytrzymanie przycisku Read spowoduje, że dalmierz wyzwala w sposób ciągły pomiar. Przemieszczanie dalmierza bliżej albo niżej przeszkody będzie w-, prezentowane na wyświetlaczu. Dalmierze Nivel System to doskonała propozycja do wszelkich prac ogólnobudowlanych, konstrukcyjnych, wykończeniowych. Wszędzie tam, gdzie wymagane są wysokie dokładności pomiarów odcinków, powierzchni, objętości. Sprzęt doskonale sprawdzi się zarówno do pomiarów wewnątrz budynku, jak i na zewnątrz budynku. Sama obsługa jest dość prosta, możliwość zapisu danych wewnątrz pamięci, jak i rozbudowane funkcje sprawią, że dalmierz Nivel System stanie się Twoim doskonałym przyjacielem przy wszelkich Twoich pracach budowlanych.